Siemanko, z tej strony Kohan, a to jest kolejny odcinek w naszej serii Overwatcha. Ale gałami macham jak debil. Okej, dobra. Muszę z wami teraz poważnie porozmawiać. Bardzo was przepraszam za to, że nie było odcinków przez chyba 2 tygodnie i najprawdopodobniej nie zmusiłbym się do nakręcenia kolejnego, dlatego że no, miałem straszny zapierdziel na uczelni. To jest jedno, co nie wyjaśnia tego, że teraz jak już mam wolne, to nie robię odcinków. Dlatego, że mi się nie chce, dlatego, że dla mnie kliknięcie przycisku start stream na OBS-ie jest znacznie łatwiejsze niż nagrywać kolejny materiał. Tak, no ale dobra, przejdźmy może do rzeczy. Gdyby nie jedna osoba, której post zaraz pojawi się tutaj, nie, tutaj na ekranie, to najprawdopodobniej nie zmotywowałbym się, żeby to napisać, co ja mówię, żeby to nagrać dzisiaj. No, poruszyło mnie to, naprawdę, poruszyło mnie, super się czyta takie wiadomości i dlatego ten Overwatch jest teraz już w tym momencie nagrywany przeze mnie. Dobra, to jest już koniec tkliwych gadek i zobaczymy naszego kolejnego Dedusta, bo nawet nie wierzę, że jakaś kokolwiek inna mapa będzie na tym Overwatchu. I się dziwcie, że ja nie gram nigdy Dusta. Czy 90% Overwatch jest? Siedzi na respie i co robi? Konfiguruje haksy. Tak mi się zdaje. Chyba że za griefing dostał, zobaczymy. Chociaż nie, kupił MK w tym. O nie, dobra. On jest pierwszy w ogóle. Trochę miał opóźniony zapłon. Aha, aha, aha. To już jest podejrzane dla mnie. Miał wyjść. Miał wyjść, ale zobaczył zza ściany, że koleś... No widzicie, że to jeszcze był smoke. A kroków moim zdaniem nie było tak słychać, bo ja teraz słyszę wszystko to, co oni i jak dla mnie to dupa. Okej, Vulture wchodzi już sobie tam na galę. Tutaj z kroczki było słychać. Co nie uprawnia go do takiego raszowania, bo tutaj już ktoś mógł na niego czekać. Aha. O, i czeka, czeka. On wie, on wie. Dobrze, przystanuj chuja. Nie jest wuchaczem perfidnym. Widzę to już po... Przepraszam za przeklinanie. Widzę to już po pierwszych akcjach. Ziomek jest po prostu słaby w miarę. MK ma gryfa. Czyli skinongi straci, nie? No chyba już się zdenerwował tym, że tak mu słabo idą te rankedy. Bo ja szczerze mówiąc ze skinami nigdy w życiu bym nie cheatował. I w ogóle bym nie cheatował. Co to jest w ogóle za... Co to jest? O, teraz mu fajną bańkę wysprzęglił. Wysprzęglił, nauczyłem się takiego słowa w ogóle od moich ziomeczków. Oni tak mówią. Ostatnio gram z takimi ziomeczkami nowymi w CS-a i oni właśnie tak mówią. Wysprzęglił headshota, nie? No i teraz trochę patowa sytuacja. Jeden za weczką na bombsite, nie ma popaki. Popaki. A patrzcie, patrzcie, no. Z jednej strony była tam wcelowana cały czas awka, a on później z kosą był zdecydowany tam już biec. O, o.
No wiesz, chciałbym, żeby teraz ta awka go sprzątnęła, nie? Albo faktycznie odpalił się dopiero jak było już 1 na 6, bo myśli, nie. Tak być nie może. Muszę zacząć działać, nie? Muszę zacząć działać. A w ogóle nie, on nie był wtedy pierwszy. On zrobił teraz dwa fragi, bo wtedy mu słabo bardzo szło. Czy nawet więcej fragów zrobił. Patrzcie na to. Skraca bez niczego, na kosie. Tutaj już mogli wszędzie być. Nie no, dostał na pewno info, że się wlewają na B, ale wiecie, to nigdy nie ma tak, że nikt nie patrzy pleców, nie? Zawsze jest jakaś osoba, która plecy patrzy. Zazwyczaj, jak nie patrzy, no to jest źle. I wtedy można właśnie zrobić coś takiego jak The Suspect. Teraz słychać kroczki dosyć wyraźnie. Trochę za wczesna reakcja, a jeszcze do tego zlamił, bo jest kompletnym zerowcem. Ocze, teraz chyba za mało było tego, nie? Teraz musi poczekać jeszcze jakiegoś aimika sobie odpalić. O, patrzcie, nie, nie. Widzicie? Teraz nie wychyli. Widzi, że ktoś jest wcelowany. W ogóle patrzcie, gdzie on trzyma celownik. On będzie trzymał tak celownik, żeby... No, on trzyma celownik tak, żeby ich mieć na ekranie, nie po to, żeby być dobrze wcelowanym. Widzi, że wchodzą na rampę, tfu, na galę, co ja mówię. Już będą podchodzić. O. To przecież to jest taki obvious hack, że to jest masakra. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy na Dedaście kogoś uniewinniłem jeszcze, nie? Zdaje mi się, że nikogo nie uniewinniłem jeszcze na Dedaście. O, Violet jest wkampiony, to on już nie wyskoczy. Ale widzi, że koleś jest na flashu, wyskoczy na niego? Nie, nie wyskoczy. On widzi, że tam jest... A widzicie? Cofnie się, żeby mieć go na ekranie. O. Wyjdzie przez smoka i go zabije. Patrzcie, w jakiej on kijowej pozycji w ogóle. Czy no z jednej strony ona może być dobra, ale... O, ale jesteś... <laughs> Wiedział, że sobie z dwoma nie poradzi, więc jednego musiał zabić w sposób taki bardziej oryginalny, nie? Bym powiedział. No niestety, ale tak jest. To jest właśnie Overwatch. Tutaj się takie szumowiny banuje, bo to jest naprawdę mega plaga. Przez to, że wszyscy youtuberzy, po prostu fame na CS-a stał się teraz niewiarygodny. Wszyscy youtuberzy, którzy... W ogóle ci minecraftowcy, to jest dla mnie beka troszkę, tak szczerze powiedziawszy, bo ja ich rozumiem, bo to każdy idzie w kierunku rozwoju, dlatego oni już rzucają Minecrafta, rzucają tą tonącą łódź, bo Minecraft już po prostu się przejadł ludziom. Teraz zaczęli się imać wszystkiego, co można, poprzez zwykłe gameplaye gier do Counter-Strike'a, aż przede wszystkim otwieranie skrzynek. Niektórzy nawet się nie silą na to, żeby odpalić tą grę i żeby nauczyć się w nią grać, <laughs> tylko otwierają skrzynki. To jest w ogóle najlepsza sytuacja z tych wszystkich. To i co tam w Suspekcie zrobisz nam jeszcze ciekawego? Awka wcelowana, to on nie będzie wychodził. O, <laughs> tak niby, że wychyla, nie? Ale on wiedział, kurczę, to jest, patrz, patrz, no. On jest straszny, nie, to aż żal patrzeć, nie? Mam nadzieję, że to demko się jak najszybciej skończy, bo to jest... Nie.
Teraz już nie wychodzi. Vulturowi na plecy wejdzie? Patrzcie, nie kurde, ale patrzcie, gdzie on celownik trzyma. On teraz przez... Nie, nie wyjdzie teraz, bo koleś... Ja nie wierzę. Ale on jest obvious, ale on jest haksem. Dobrze, że koleś go złożył, nie? Bo... I oni jeszcze przegrają ten mecz, mimo że mają kolesia z haksami. To jest dla mnie już w ogóle jakaś masakra, nie? Umie grać naprawdę bardzo przeciętnie. To jest dla mnie Silver, na pewno Silver. Silver, który mniej więcej wie, gdzie postawić celownik. O, widzisz, się wbijają na tym. Ale full auto. No dobra, zobaczymy, co tam się będzie dalej działo. Jak na razie, nie no, może później się zlituje i wyłączy te haksy, ale mi się zdaje, że póki przegrywają, to na pewno taka sytuacja nie będzie miała miejsca. To też ciekawa miejsca na kampę. O, widzisz, że Seal podchodzi. On w ogóle nigdy nie wychyla, żeby sprawdzić czegoś. On zawsze czeka i zawsze wszyscy na niego wychodzą. To jest w ogóle pierwsza rzecz, która w ogóle go tak w moich oczach oczernia. Jezu, on jest słaby. On jest mega słaby, nie? Koleś mu wychodzi tak centralnie. Jezus Maria. Nie no, banik poleci ostry. W ogóle może w tym odcinku... Nie, nie, nie. Już chciałem powiedzieć, że zrobimy 3 demka, ale jak pomyślę sobie, ile mi się to będzie wrzucać na YouTube'a, to powiem nie dziękuję. Ale zrobimy następny odcinek w najbliższym... Patrzcie, patrzcie, <laughs> mierzę mu w banie przez ścianę. Znaczy no on się zastanawiał. Moim zdaniem on się zastanawiał, czy strzelać. Mi się zdaje, że on zastanawiał się, czy strzelać. Patrz, o, to było widać cień leciutko, no. O, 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 o! <laughs> Uciekam! Run, Forest, run! Forest Griffin nawet, patrz. Forest Griff, o kurde. Ogarnięci wiedzą, o co chodzi. No i co tam? Goose wyjdzie, czy nie? Dwóch. Dziewiątka i szóstka się zbliżają. Czyli Goose i Rattle. Ale nie, już będą wycofywać, nie będą wchodzić tutaj, gdzie ma... I patrzcie, on już nic, on już wie, on wie, że oni odeszli. On popatrzy sobie w ściany, <laughs> bo patrzcie, co on robi. O Boże. Ty, ale to jest obvious hacks taki, patrz. O, o, o! <laughs> Jak on się schował za tym typem. O Boże, to taka czasami masakra. Ale szczerze mówiąc, obejrzałbym sobie z chęcią jakąś inną mapkę, bo już mam dość tych dustów. Żygam tą mapą. Żygam tą mapą, to powinien się nazywać Dust Watch w ogóle, bo... O. Jakie on im plecy robi. O, zaweczką zagra, czy komuś rzuci. Kurczę, żeby jeszcze jedna runda była? Będzie jeszcze runda. Nie wiem właściwie, ile rund ma być z tego Overwatcha. Mi się zdaje, że jeszcze parę rund będzie. On gra zawką czy nie? Wyrzucił komuś, cholera.
Patrzcie, patrzcie, jak on patrzcie, jak on wchodzi. Ja, no on nic nie sprawdza, on nic. <laughs> Ja jeszcze w biegu strzela. Ja pierdzielę, masakra, powiem wam. O, i on zawsze czeka, zawsze. I <laughs> teraz nie było widać, teraz nie było widać. Teraz za wcześnie strzelał, dobrze go zreportowali, 100% obvious hacks, nie potrafi się zupełnie z tym kryć. Oczywiście wspomagania celowania żadnego nie ma, jak na mój gust, na pewno. <laughs> Jeżeli miałby jakieś wspomaganie celowania, to było najgorsze na świecie wspomaganie celowania. Ale przeszkadzanie w... Patrzcie, patrz, patrz, o, to jest Forest, to jest Forest, to jest kurczę Forest Gump jak na mój gust. Biega po całej mapie, leci plecy robi, no i tyle. To jest Forest Gump, patrz, no teraz no już wiedział skąd A nie, ono... <laughs> O kurwa, ale zawisł fajnie ziomek. O, i koniec, on się zatrzyma teraz, bo on mu będzie wychodził. Przeskanuj go, przeskanuj go. O, widziałem celownik. Dobrze, on rzuca flesza. Jezus Maria. To była po prostu taka... Oczywisty. O Boże, znowu wcisnąłem sobie jakiś Chroma 2. Oczywiste bez wątpienia. Tylko czy tu jeszcze wspomaganie pole widzenia, wspomaganie celowania. Griefingu żadnego nie było, innych rzeczy. Dobra, jednego mamy z głowy, jeden już jest odstrzelony. Mam nadzieję też, że tego swojego gryfa, który nie wiem ile kosztuje, do euro, do Eurasa na pewno kosztuje ten jego gryf. Mam nadzieję, że go straci. Niech płacze, bo z takimi haksami to nie ma tutaj wejścia na Counter Strike'a. O, jak możecie zobaczyć zresztą, mam nową rangę. Jestem teraz szeryfem. Szeryf Kohan. I poza tym już wygrałem na tym szeryfie dużo meczy, więc niedługo może będzie Eagle! Ach, masakra. Dobra, lecimy następnego. Modlę się, modlę się naprawdę, żeby to nie był Dedas 2. Modlę się, bo tak bardzo mi się nie chce tej grać mapy, że... Tak bardzo mi się nie chce grać tej mapy. Nie chce mi się oglądać tej mapy. Jest cash. Może będzie tak samo jak na Overwatchu Izaka, gdzie koleś walnął fartownego. Jest! Jak koleś patrzył w dół cały czas, to już myślałem, że jest odpaleńcem. Takim, że celownik cały czas mu widać w dół, nie? Już dlatego krzyknąłem jest. Bo już myślałem, że go mam. Że już nawet nie będę musiał patrzeć, co on będzie grał. No i sprawdźmy. Jedny skampiony fajnie. To zobaczymy, czy on będzie aż na... Bo to jest w ogóle... Patrzcie, jaką on ma dobrą kampę. Ten ship. Tam się naprawdę niecodziennie tam ktoś się chowa i żeby sprawdzić tą kampę, to też wiecie. Żeby tylko ship się nie ruszył, ani zrobił hałasu, to zobaczymy, czy ktoś go ogarnie. O. Co ten suspekt robi? On w ogóle makarenę zatańczył na tym dachu z tą mawką. Pokazuj, jaki piękny brak skina masz. Ale Torus pięknie skampiony.
Dobrze strzela. Nie wygląda mi to na wspomaganie zupełnie, a też wychylił, nie patrząc na kolesia zza ściany, co znaczy koleś po prostu miał go jak na widelcu, że go nie zabił ten Torus, to jest jego wina, bo chyba nie widział nawet. O. O, widział. Słyszał też drzwi, dlatego specjalnie tak trochę patrzy w prawo, trochę w lewo. Jak na razie nic. Jak na razie koleś chyba jest normalny strzał, szczególnie, że jeszcze było słychać kroki. Ale to już jest podejrzane. To już jest mega podejrzane, że tak się z nim wyminął idealnie. Koleś na łoku go skracał. Przyjrzymy się mu. Powiem wam szczerze, że jeżeli ma haksy, to się z nimi niesamowicie kryje dobrze. Ale też można zobaczyć, że nie ma skinów. Nie ma skinów, to znaczy, że ma haksy. Ja też przez jakiś czas nie miałem skinów, to znaczy, że mam haksy. Na swoim smurfie, na swoim koncie innym, z którym gram z widzami. Oczywiście z Twitcha, na którego was serdecznie zapraszam. Zaraz zapraszam was na Twitcha. Powinienem powiedzieć o tym na początku filmiku. Chyba na następnym tak robię. Zapraszam do followowania mnie na Twitchu. Na pewno Ładna bania, ładna bania. Teraz będzie ciekawa akcja. Chociaż nie, nie będzie ciekawa, jest 2 na 4. Myślałem, że CT-ków zostało 4 HT. Uuu. Uuu. To jest bardzo ciekawy Overwatch, bo koleś zrobił tego klacza w pierwszej rundzie. Mi się zdaje, że ten klacz był... Jeżeli po prostu w taki sposób będzie grał jak teraz do końca, to ja uznam, że tamten klacz był po prostu szczęśliwy, że tak się wyminął z kolesiem i zrobił mu plecy na łoku, bo on wiedział, że ktoś może do niego podchodzić. No wychylił tak na pewniaka na niego, no ale to jest dla człowieka, który lepiej trochę gra, to jest nie jest nic trudnego, prawda? W ogóle,
Smoke. Flashbang.
co to był za nade? Silverowe myśli? No, teraz też tak nie wychylił na pewniaka, nie?
Laying down smoke.
Tylko nawet nie, o. Tutaj to jest bardzo ciężka pozycja, bo z Venta trzeba ogarnąć też. Nie, to mu koleś nie wychyli w tym momencie. O, teraz już wiedział. Widział. Uuu. Uuu. Jest źle, mają pakę. Teraz był to mega szybki strzał. To był mega szybki strzał.
Deploying flashbang.
Zaśmierdło. Ale znowu, wiecie co, ja nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, bo on czasami specjalnie odsłania plecy. Ja pierdzielę, on jest mistrzem granatów! To jest Forest Gump i mistrz granatów w ogóle. Dzisiaj. Jaka beka. Grenade Master po prostu.
Ale nie sprawdza tej pozycji? Nie, on nie ma buchacza. Patrzcie, oni mu skaczą po głowie! <laughs> Ale beka. Wiedziałem, że coś śmiesznego z tego wyjdzie, nie? Ale... Mhm. Fajnie skrócili środeczek. O, tostera było widać. O! Burn baby. Toster ich spalił. Toster ich podjarał leciutko. O mama. O mama. O mama. <laughs> O mama. To nie są dobre rangi, albo koleś nie potrafi zupełnie strzelać z kałasza, bo <laughs> to było jakieś szaleństwo. Ale jak na mój gust koleś może być smurfem, bo tamci koleś są jeszcze słabsi. Chyba, no wiesz co? O. A teraz Signate idealny. O Jezus Maria, ta bania była tak bardzo fartowna. Jeszcze mógł zginąć. Słaby jest po prostu. Nie wiem, wiecie co, szczerze mówiąc, jak na razie nic bym mu nie wlepił. No ja nie widzę jakichś takich bardzo śmierdzących rzeczy. Znaczy, dla mnie każdy śmierdzi. Ale, o. O Jezu, ale on strzela słabo, Boże. Takie serie z kałasza, jak ktoś nie potrafi takiego interwału zachować przy strzałach z kałasza, to one po prostu lecą tak bardzo, gdzie chcą. No i zobacz, o Jezus, ale hardcore, nawet pokręcił tym, tak na widoku tą pakę trochę. Zaplantował w sumie, żeby koleś z checkersów, z tych. Boże, gdzie oni się strzelają? A, ładnie, ładna bania. O. Dobrze. Ładnie to zrobił, już wychylił w odpowiednim momencie, bo tam już była naprawdę... A jeszcze wiecie co? Takie pytanie do was, jeżeli ktoś dobrnął do tego momentu filmiku, czy przy moim głosie słychać takie puff, takie pufnięcia, puff, puff, puff. Bo będę musiał sobie jakiś pop filtr załatwić. Znaczy mam jeden zrobiony, taki własnej roboty, ale on jest trochę słaby. Znaczy w sensie, że jest wielki. Zasłania pół mojej twarzy. A jak nie, to się jakąś skarpetę założy na mikrofon i mi się zdaje, że i tak byłoby lepiej. Fajnie ogarnął plecki. O! Przecież on już jest martwy! Boże. Ten koleś jest, kurczę, z jaką on nienawiścią gra w tego Counter Strike'a. Zobaczmy, jakie on ma staty. Oho. Oho, co, tap mi nie działa? 27 do 10. Jest smurfem, jak na mój gust. Dlatego go za cheaty reportują. Bez skinów to może być smurf, naprawdę. Bez skinów może być smurf. Może on gra na jakieś silver. On jest mega słaby, on może gra na jakieś silvery. Albo ma mecz życia. Niewykluczony jest. O, chyba że dopiero teraz konfiguruje haksy. Może w tym momencie konfiguruje haksy. Tego ja już nie wychylałbym. On był spóźniony na mida. Nie wiem, po co już tak wychylał. Już mógł tam ktoś na niego czekać, szczerze mówiąc. No.
No Terro na eko się wbija na A. O, w ogóle co to za eko z magiem? Nie no, oni są bardzo słabi, no po prostu tyle, tutaj nic innego do powiedzenia nie mam naprawdę. Oni są mega słabi ci terroryści. Jak dla mnie to jest po prostu smurf. To jest po prostu smurf. Który gra bardzo przeciętnie, ale wiecie. Gra bardzo przeciętnie, ale na nich to zdecydowanie wystarcza. Na nich to zdecydowanie wystarcza. No i to tam Ship został przy życiu i tylko tyle. Już na pewno nie oprze się przewadze. No. I tyle. Jeden strzał jeszcze na dobitkę. No i Desuspect chyba wbije 30 frag, dokładnie, 30 frag wbija Desuspect. Dlatego ciekawie to wygląda. O Jezus, trochę nie wszedł ten smoke. Piękny. On w ogóle podziwia tego swojego smoke'a jeszcze, nie? <laughs> A kurwa, to jest naprawdę mistrz granatów, nie? Wiecie, jakie on granaty bije? To, no nie może być smurfem, jak on takie granaty bije. To skąd on jest smurfem? Silver Elite jakiegoś? Patrzcie, jak ten toster klaczuje tam. Toster klacze takie robi, a koleś żadnego granata dobrego nie rzucił w rundzie. Forest Gump, to już mamy tytuł, to jest Forest Gump i Król Granatów. To jest to. To jest tytuł tego odcinka. Zdecydowanie. No i Torus, i mi się zaraz, że już zdaje mi się, że zaraz będzie koniec już tego demka, dlatego że już, o ile się nie mylę, wow, to już chyba 22 minuty nagrania, także no trochę wysyłania będzie na YouTube'a. O, zabłąkał się pelikan z paką na B, tam nikogo nie ma, ale z ósemką mi się strzela, ósemka to jest Kalf. No, będzie ciekawa sytuacja. Ale on ma dwa życia, no niestety nic z tego nie będzie. Dobra, no to tutaj mi się zdaje, że są niewystarczające dowody, no koleś mógł po prostu lepiej grać od nich, którzy terroryści, no, na początku CT grali bardzo słabo po prostu. A koleś był... Nie mogę powiedzieć, że dobry, bo mi to normalnie przez gardło nie przejdzie, po tym granatach, które on rzucał. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka, dzięki wam wielkie. Mam nadzieję, że zmobilizuję się, żeby nagrywać te odcinki częściej. I powiedzcie mi, co jeszcze chcielibyście, jakie byście chcieli serie zobaczyć na YouTubie. Naprawdę to było spoko dla mnie, gdybyście zarzucili jakąś sugestią. Bo ja w tym momencie gram trochę w WoWa na Twitchu plus CS-a i tylko tyle właściwie. Czy chcielibyście obejrzeć jakieś matchmakingi, może jakieś poradniki na czegoś temat? Chociaż poradników już jest strasznie dużo na YouTubie, dlatego nie wiem, czy ja mógłbym pokazać coś innego, szczególnie, że ja się z tych poradników uczę, więc nie chciałbym po prostu ich kopiować. Także dzięki wam wielkie. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka, suba, co jest kurczę super, już chyba 150 subów jest przy mojej nieaktywności. Dzięki wam wielkie, mam nadzieję, że was nie zawiodę, że będę wrzucał te filmiki, jak tylko będę miał, jak tylko Bóg da. No i dzięki wam wielkie, do zobaczenia następnym razem.